Instrukcja ruchomych deseczek. Zobacz, jakie to proste. Jedyne, czego potrzebujesz, to wkrętarka, piłka, miarka, długopis, systemy, dystans 5 cm, wkręty i oczywiście deseczki. Teraz przystępujemy do pracy montażu tego systemu. Przycinamy ten element. Składamy system i ucinamy kolejny. Umieszczamy system na 5 cm dystansie i zaczynamy go przykręcać. System przykręcamy do pionowych słupów. Przykręcony i działa idealnie. Teraz łączymy jeden z drugim.
Już wspólnie przykręciliśmy raz, dwa, trzy systemy. Tutaj należy odmierzyć i przyciąć w tym miejscu, żeby tworzyło całość.
Odmierzyłem odpowiednią wysokość systemu i wspólnie będziemy przycinać. System przyciąłem idealnie i teraz będę go przykręcać. Teraz robimy to samo, tylko z drugiej strony.
Wspólnie z Kubą już żeśmy zrobili montaż, teraz czas na deski, które idealnie pasują. Montaż desek jest banalnie prosty. Wsuwamy w jedną stronę, w drugą również i dostukujemy. I wspólnie z Kubą już prawie kończymy zabudowę tej ściany w tarasie.